Jeśli szukacie najtańszych monet w sieci, to zapraszam Was bardzo serdecznie na stronę FIFA Coins.de. Dodatkowo jeśli przy zamówieniu podacie hasło GOLDZOR, otrzymacie 5% zniżki. 16 metod płatności, najniższe ceny, link znajdziecie w opisie. Polecam. Cześć, siema, z tej strony Goldzor, z wielką, ale to z wielką przyjemnością witam Was w pierwszym odcinku nowej, dla niektórych pewnie nowej, dla starszych widzów starej serii Paczkami po chwałę. Seria jedna z najbardziej lubianych na moim kanale, śmiem twierdzić nawet, że najbardziej lubiana, więc myślę, że no wreszcie coś fajnego na moim kanale w końcu się pojawi. No i tutaj jak widzicie tworzę nowy klub, a zaraz przejdziemy po prostu do zasad serii, żeby każdy z Was zaznajomił się właśnie z zasadami, więc przechodzimy. Jak widzicie, macie tutaj na ekranie wszystkie wypisane najważniejsze zasady, ja je tutaj jeszcze raz przeczytam, więc zakaz kupowania zawodników z rynku transferowego. Rynek transferowy może służyć mi tylko i wyłącznie do sprzedawania zawodników, o tym pamiętajcie. Zakaz dodawania monet, czyli absolutnie tutaj nie mogę sobie doładować konta monetami. Granie zawodnikami tylko z paczek, czyli mogę używać tylko zawodników, których trafię w paczkach, a na paczki, jeszcze tutaj dodam, zarabiam tylko poprzez rozgrywanie meczu, nie mogę tutaj absolutnie handlować, bo przecież mam zakaz. Nie no, w sumie to źle tutaj zrobiłem. Nie, ale zakaz kupowania, więc handlować tak czy siak by mi się nie udało. Za każdy awans nagroda w postaci możliwości wydania 150 FIFA Points. Dokładnie tak, jeśli sezon zakończy się awansem, no to zostaje nagrodzony możliwością kupienia jednej paczki złotej premium. Jeśli dodatkowo zdobędę mistrzostwo, to mogę kupić sobie taką paczkę drugą, więc to będzie takie urozmaicenie serii, żeby tych paczek było troszkę więcej. No i mogę grać tylko w sezonach online, więc to są te najważniejsze zasady. Jak widzicie, seria jest naprawdę trudna. Śmiem twierdzić, że jest to jedna z najbardziej, że tak powiem, trudnych serii z Ultimate Team, jakiej można się podjąć, więc to były zasady. Tymczasem otwieramy tą pierwszą taką paczkę, którą daje EA, żeby tutaj dostać więcej zawodników. Jest to oczywiście paczka brązowa, no i tutaj absolutnie nic ciekawego nie trafiamy. Możecie sobie tutaj tych zawodników zobaczyć, ale no nie spodziewałem się tutaj żadnych fajerwerków, bo przecież jest to paczka brązowa, więc myślę, że te zasady właśnie, że mogę zarabiać tylko poprzez rozgrywanie meczy, mogę grać tylko zawodnikami, których trafię w paczkach, nie mogę kupować zawodników, sprawia, że po prostu ta seria jest trudna. Tutaj buduję sobie skład, no bardzo długo tutaj myślałem właśnie <laughs> nad budowaniem tego składu, żeby tutaj w miarę coś sensownego dostać. Nikt, absolutnie nikt z tych złotych zawodników nie był fajny, no ale po około 10 minutach udało się.
powstał skład, który ma zawojować przynajmniej w 10. lidze, bo wątpię, że tutaj jakoś mocno ten skład zostanie wzmocniony w 10. lidze. Tak on się prezentuje. No i miejmy nadzieję, że pierwszy przeciwnik, którego już teraz właśnie na ekranie widzicie, nie da temu składowi rady. Jest w ataku Świerczok, czyli Polak oczywiście, a skład również słaby, tyle że tam lepsze zgranie bodajże przeciwnik miał, ale nieważne. Przechodzimy do pierwszej akcji w tym spotkaniu, która ma miejsce w minucie 5. Atakuje przeciwnik, strzał z daleka, ale na nasze szczęście bardzo dobra obrona naszego czarnego, brązowego golkipera. Minuta 22, genialna szansa dla naszego jedynego złotego ofensywnego zawodnika, ale niestety Germain, bo chyba tak go należy czytać, się w tej sytuacji pomylił. Jednakże w minucie 24 no dostaliśmy prezent od przeciwnika, bo sfaulował on nas w polu karnym. Dostaliśmy rzut karny, do karnego podszedł Germain, ale niestety na całej linii zawiódł, więc w dalszym ciągu utrzymał się wynik remisowy. Minuta 31, znowu my w ataku, piłkę ma Vitolo, podaje do Germaina, ten znowu niestety nie daje rady, tym razem słupek uratował przeciwnika, więc dużo pecha na początku tego spotkania, na początku serii, tak to nazwę. Minuta 45, no i znowu od naszego napastnika lepszy okazał się goalkeeper, więc do przerwy był wynik 0-0, no i od razu po przerwie znowu rzuciłem się do ataku. Duże zamieszanie, Germain podaje tutaj do naszego środkowego pomocnika defensywnego, ten uderza, ale na nasze szczęście piłka oczywiście nad bramką. W końcu czas na minutę 68. Prawą stroną pędzi nasz pomocnik, podanie do środka, genialny przerzut na lewo do Vitolo, Vitolo strzela raz, Vitolo strzela dwa i mamy pierwszą bramkę w serii. Nasz drugi złoty zawodnik w składzie, grający obecnie w lidze hiszpańskiej, zdobywa premierową bramkę w tej serii. No i od minuty 68 prowadziliśmy 1-0 po dosyć szczęśliwej bramce, zważając na to, że mieliśmy dużo lepsze sytuacje, no to tak czy siak myślę, że z tej bramki należy się cieszyć, bo oczywiście prowadzimy 1-0, a to jest najbardziej istotne. Minuta 78, North podaje tutaj do Craiga, ten odgrywa do Cristobala, ten próbował znaleźć tutaj Germain, jednak piłkę przed polem karnym zdobył jeszcze North i nasz angielski brązowy napastnik próbował tutaj strzałem pokonać bramkarza. Nie udało się, ale tak czy siak to spotkanie wygrywamy 1-0, pierwsze zwycięstwo. No i muszę was tutaj już być może rozczarować, że jest to jedyny mecz, który w tym odcinku zobaczyliście. Postanowiłem, że jest to taki odcinek raczej, żebyście się zaznajomili z zasadami, a w kolejnym odcinku lecimy już na dobre z meczami, więc jeśli ta seria, jeśli ten odcinek, ale przede wszystkim seria wam się podoba, to nie zapomnijcie o kciuku w górę. No i cóż, mam nadzieję, że spędzimy kilka dobrych tygodni nad tą serią, bo seria, tak jak mówiłem, łatwa nie jest, więc to by było na tyle. Mówi Goldzor. Na razie.